Zastanawiam, co robią niektóre osoby, które mają tak po 50-60 lat na witrynie, gdzie siedzą dzieci. Co ty robisz?
Tańczę.
A co tańczysz? Zatańcz coś dla mnie.
Mam załamkę życiową.
Nie, no dobra. Dobra.
Poczekaj, poczekaj.
Zwyzywasz mnie, nie?
Nie, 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 poczekaj.
Nie, nie. Czekaj, zobacz, rozłączę się, bo ja go znam. Dobra.
Trzy razy na nie. Musiałem tutaj innych jurorów zapytać.
Papa. No, pa. Pa. Pa, pa.
Ale ty chcesz rozmawiać, czy chcesz pajacować?
No pajacowo.
Możesz być poważna!
Dobrze, przepraszam.
Wybaczam, wybaczam. Miłosierny Sergiusz.
Adrian. Nitro jak poderwać dziewczynę.
Mogę pozdrowić chomika?
5 złotych.
Nie.
Dobra. Ty to już się nie odzywam. Już mi przyłącz. Chcesz?
Czemu ty w siebie nie wierzysz?
No bo na mnie nakrzyczałeś.
Nie nakrzyczałem, ja jestem chory! Mam problemy z głową.
Ona płacze przez ciebie.
Quiero rayos de sol tumbados en la arena y ver cómo se pone tu piel dorada y morena. Quiero rayos de sol tumbados en la arena y ver cómo se pone tu piel dorada y morena.
Ej. Dobra, trolujesz.
Nie.
Pawcio. Witaj przyjacielu mój
Trolujesz.
Nie.
drogi. Jak tam żyćko Sergiusz?
Dobra, pozdrów tego chomika.
50 złotych.
Pozdrawiam chomika.
Czemu ty się popłakałaś?
No bo nakrzyczałeś na nią.
Ale ja nie krzyczałem do ciebie, krzyczałem tak o. Jak ktoś, jak jedzie ten ziomek, który krzyczy lody, lody, family!
Jak chcesz z Rosjanami pogadać to podstaw 5 złotych.
To też płaczesz?
Tak.
Albo jak oglądasz telewizję i jest jakiś film.
Nie oglądam telewizji.
Bo krzyczą.
Tak.
No to przepraszam, no.
Wybaczam ci.
Dobra, to rozmawiamy teraz.
Miłosierna Oliwia.
Miłosierna Oliwia.
No.
Zróbmy tak. Porozmawiamy teraz spokojnie i bez krzyków.
Tak.
A, i to cię bawi, tak?
Ale nie, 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 nie. To nie ja, to ona. To ona, nie ja.
A i się popłakałaś. A jak ty sama krzyczysz, to też płaczesz?
Ja nie krzyczę.
Nigdy.
Tylko napierdala.
Dawaj, krzyknij, tak wiesz, tak daj z siebie wszystko.
A.
Koło ciebie chyba karetka jedzie. Też po mnie.
Wydaje mi się, że z psychiatrycznego nie jadą na sygnałach.
Nie płacz.
Ale czemu ty płaczesz?
Nie płacz.
Ale wyzwalasz we mnie poczucie winy, pomimo że nic ci nie powiedziałem złego.
Nie płacz, nie płacz. Nie płacz. Dziecku drogi, nie płacz. Dobrze? No. Już jest dobrze.
Oliwia, dlaczego ty płaczesz?
Już jest dobrze.
Bo...
No bo?
Nie, daj czapkę. Daj czapkę.
Oliwia, wytłumacz mi to. Sensowne, trzy argumenty.
Bo na nią nakrzyczałeś.
Ale nie nakrzyczałem na nią, po prostu ja sobie tak okrzyczę.
Nie drzyj tego
Niebieska koszulka, blondyn, czarne słuchawki.
Nie płacz.
100 złotych.
Jest w porządku już wszystko? Zacznijmy od początku, tak jakbyśmy się jeszcze nie widzieli. Siema, co tam? Nie, nie było za głośno?
Hej. Nie.
Nie płacz.
Dobra, to git. Jak ci na imię?
Oliwia.
Witam bardzo serdecznie, ja jestem miłosierny Sergiusz. Ile masz lat?
14.
Oddałem ci więcej. Jakie hobby, zainteresowania, pasje?
Lubię spać. I głaskać chomiki.
Chciałabyś kogoś pozdrowić?
Chomika.
To bardzo proszę, pozdrów chomika.
Pozdrawiam chomika.
Twojego?
Nie mam chomika, umarł mi. Wspiął się na samą górę klatki i skoczył i zaczął się dusić i umarł.
A, kiedy to było?
Miesiąc temu jakoś.
Chciałbym ci powiedzieć, że jutro będzie lepiej, ale on jutro nadal nie będzie żył. To chyba nie pomaga. Ja ogólnie jestem słaby w pocieszaniu.
Oliwia, a co sądzisz o tym, żeby kupić nowego chomika?
Mama się nie zgadza.
O, dlaczego?
Sądzi, że jestem nieodpowiedzialna.
A jesteś?
Nie wiem.
Mhm. To jak możesz teraz spełniać swoją pasję, głaskanie chomików, skoro już nie masz chomika?
Nie wiem.
A pochowałaś tamtego chomika?
Tak, w ogródku.
Dobra, to słuchaj, to możesz go zawsze wykopać i go głaskać, nie?
To nie dobry pomysł.
To jest całkiem nie najgorszy pomysł, bo nie mówię, że twoim hobby jest głaskanie żywych chomików.
Ja mam świetnego chomika.
Chomik martwy czy żywy jest taki sam w dotyku chyba, nie?
Ja
Nie wiem, chyba że się już rozłożył.
Ale to chuj tego poskładasz, nie? To jest jak z nogami. Rozkładasz, składasz, rozkładasz, składasz. Z chomikami będzie tak samo.
No.
No. Więcej rad jak ci pomóc, to ja nie mam.
Dzięki.
No. Zaśpiewasz coś?
Nie.
Dlaczego?
Bo nie umiem.
A to się nauczysz.
Nie.
To ja mogę coś zaśpiewać.
Zaśpiewaj, nie wiem czemu.
O panie! To ty na mnie spojrzałeś! Twoje usta!
Ona płacze, nie krzycz!
Nie, nie, to jest, nie, to jest za mocne, to jest za mocne.
Blady. Skip tego szona. 5 złotych.
Przepraszam. No, powiedziałeś, że mogę zaśpiewać.
Ale nie krzyczą.
No ale ja mam donośny głos. Ogólnie ja donoszę całe życie. Mam donośny głos, donosiłem na kumpli w szkole. Byłem współpracownikiem SB, donosiłem na kumpli. Miałem teczkę u Kiszczaka.
Wyłącz to.
Co ty robisz?
Nic, no włączę muzykę. Nie mam.
Dobrze, Oliwia, ja bym chciał cię bardzo przeprosić za krzyczenie. Już lepiej?
Mhm.
Oczywiście wysyłam buziaczka. O!
O, siema!
Zaskipowali mnie.